Siemanko, z tej strony Elio, Atari Retro Fan. Nie wiem jak wy, ale ja jestem w dalszym ciągu nakręcony jeszcze z wczorajszym materiałem o ruskich jajeczkach. Dzisiaj pół dnia poświęciłem na przeglądanie jakichś ofert na Allegro, na O L X-ie, na szukanie tych, tych, tych konsolek. Trafiłem też, właściwie sam odezwał się do mnie jeden z moich widzów, który takie konsolki ma i który ma je, ma je do sprzedania. Muszę się nad tym zastanowić poważnie. Od Was też dostałem różne linki w komentarzach, między innymi do, do aplikacji na, na Androida e, oraz e, do pobrania ROMu na Atari ośmiobitowe właśnie z, z jajeczkami. Nazywają się one dokładnie Nu Pogodi i już sobie to w pracy odpaliłem i muszę powiedzieć, że to całkiem fajne jak na Atari wersja jajeczek i, i dzisiaj chcę ją Wam tak na szybko pokazać. Nie będzie to jakiś długi specjalnie gameplay, ale taka, taka po prostu ciekawostka w nawiązaniu do, do wczorajszego filmu. Także zapraszam. Ok, mamy ekran tytułowy, który zresztą jest ekranem już samej gry. Teraz tak, myślałem na początku, że będzie się grało joyem. Wiadomo, po skosie we wszystkich czterech kierunkach, ale nie. Ale może to i dobrze, bo przy moim rozregulowanym, rozregulowanym superchargerze mogłoby to różnie wyjść. Gra się klawiszami F V N J chyba. Już sobie ręce tutaj położyłem na to, zaraz zobaczymy. To co, naciskamy start. F V N J, tak. No i zaczyna lecieć pierwsze jajeczko. Pamiętam, że w, na oryginalnej konsolce było tak, w trybie A przynajmniej, że do pięciu leciało z pojedynczej grządki, nazwijmy to. Tutaj już leciały z dwóch naraz przy czterech punktach, więc to już jest troszeczkę taka, takie różniące od oryginału, chyba że to jest jako gra B, nie wiem. No i wiadomo, zbliżając się do każdej setki, jajeczka przyspieszały na oryginale. Zobaczymy, jak tutaj będzie. Potem znowu było zwolnienie po przekroczeniu danej setki, no i przyspieszało z każdą kolejną dziesiątką, czyli zbliżając się do dwustu, trzystu, czterystu jajka bardzo szybko spadały. I też pamiętam, że już od dziewięćset do dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć zapierdzielało cały czas. A na grze, na, na grze B to już w ogóle była, była rzeźnia. Jeżeli chodzi o grafikę, no nie wiem, nie wygląda źle, ale uważam, że można było to troszkę lepiej jeszcze narysować, ale nie ma tragedii. Ja bym całość gry jako grywalność i, i, i grafikę ocenił takie mocne trzy i pół na, na pięć, więc nie ma tragedii. Na pewno warto odpalić dla tych, dla tych, co mieli fizyczne konsolki w dawnych czasach. Warto odpalić, zobaczyć, jak się gra na Atarynce.
W pracy ugrałem tam jakoś ponad sto dwadzieścia, więc postaram się dojść do stu pięćdziesięciu i, i, i będziemy kończyć, bo nie chcę sztucznie przedłużać tego materiału. On jest tylko po to, żeby Wam pokazać, że coś takiego jest właśnie na Atari i można też się jajeczkami pocieszyć na, na ośmiobitowym komputerku. Ło, udało się. Napisy po rusku, jak widzicie na górze. A kurde, zagapiłem się na napisy i jajko poszło się rypać. Mamy pierwszego kurczaczka na górze. Chyba tutaj było do trzech kurczaczków i był, był koniec gry. To jest gierka typu Speedmaza, tak częściowo, czyli gra, w której trzeba się mega wpatrywać w ekran i skupiać nad tym, co się robi, bo tempo w pewnym momencie staje się mega szybkie i już jest bardzo łatwo popełnić błąd. Oczywiście w Speedmaza to jest ekstremalne skupienie wymagane, tutaj, tutaj mniejsze, aczkolwiek też trzeba się wpatrywać. Takie gadanie, które teraz robię, no utrudnia troszeczkę grę, ale nie lecimy tutaj na rekord, tylko po to, żeby pokazać. Mamy pierwszą setkę, a wersja na Androida, która jest jajeczek, jest genialna. Polecam sobie ściągnąć. Mi szczególnie, no poza samą grafiką, bo jest idealnie od, odwzorowana konsolka, mi się idealnie, znaczy idealnie, mi się strasznie podobają dźwięki, które są na Androidzie, bo odgłos toczących się jajeczek i wpadania ich do koszyczka jest po prostu identyko jak był na tej, na tej ruskiej, na tej ruskiej gierce i, i mega to uśmiech na mojej twarzy wywołało dziś, jak sobie to ściągłem i zainstalowałem. Także też polecam zobaczyć obie wersje, tą na Atari i tą na Androida. Czy na iOS-a jest, na iPhone'a nie mam pojęcia. Jak ktoś ma, niech se sam poszuka. No i dajcie mi znać w komentarzach, co, co myślicie o tej wersji na ośmiobitowe Atari, bo ja uważam, że jest całkiem, całkiem spoko. Jak skończę y, nagrywać za chwilkę, to puszczę tutaj Petersona, który właśnie leży tutaj koło mnie na dywanie. Zobaczymy, jak mu pójdzie. W jajeczka, a zleciało. Dobra, nie łapię już więcej. Pokazałem to, co chciałem. E, puścimy to jajeczko już na ziemię, niech się stłucze. To już było chyba ostatnie. Nie, to jeszcze raz może spać. Pyk i jest koniec. Ok, dzięki za obejrzenie. E, spróbujcie, napiszcie, co myślicie o tej gierce e, i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się.